We wtorek, drugiego dnia marca, zapraszam Cię do wspólnego zasłuchania się w Boże Słowo, w dzisiejszą Ewangelię. To dwudziesty trzeci rozdział Ewangelii Mateuszowej, wersety od pierwszego do dwunastego. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w Piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich Rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się Rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem, jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz Mistrz Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Dzisiejsze słowa Jezusa dotykają chyba jednej z najistotniejszych cech chrześcijanina. Cechy wręcz koniecznej, by człowiek mógł wzrastać w dobrze pojętej świętości, ale też by człowiek mógł budować faktycznie Boże relacje, zarówno z Bogiem, jak i z drugim człowiekiem. Dzisiejsze Boże Słowo dotyka tematu pokory, bycia pokornym. Pokorny człowiek nie musi mieć ciągłego potwierdzenia siebie w doznawanych zaszczytach, doznawanych pochwałach.
Zauważmy to zdanie o faryzeuszach, którzy wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. A więc z jednej strony to jest ciągłe ja, moje ego, które musi być podniesione, ale to też ciągłe wykorzystywanie drugiego człowieka, który jakby jest mi potrzebny do ciągłego dowartościowywania mnie. A więc robię coś tylko po to, żeby wszyscy wokoło kłaniali się, padali do stóp w cudzysłowiu i nieustannie mnie chwalili. A więc to nie tyle robienie czegoś dla siebie, bo mam poczucie, że coś, co chcę zrobić, jest wartością. To nawet nie tyle robienie czegoś dla samego Boga, ale ciągle ze względu na moje wybujałe ego i ze względu nie tyle dla drugiego człowieka, ale po to, by drugi człowiek zauważył, docenił, pochwalił. I wiemy, że te pochwały są nam czasami potrzebne, ale brak pokory, a więc pycha, to jakby robienie tego tylko i wyłącznie z tego względu. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecam, uczynków nie naśladujcie, mówią bowiem, ale sami nie czynią. I rodzą się we mnie następujące pytania. Czy ludzie wokoło mnie, ale ci, którzy faktycznie mnie znają, nie ci, którzy mają jakiś może troszeczkę mylny obraz, ale ci, którzy faktycznie żyją ze mną, mają możliwość doświadczać mnie na co dzień, mogą, doświadczając mojej osoby, mieć Boże pragnienie naśladowania mnie. A więc ci, którzy mają prawdziwy obraz mojej osoby, nie jakoś przeze mnie zbudowany sztucznie, bo tu łatwo o to, by ludzie, którzy nas doświadczają tylko w jakiejś małej namiastce, mieli poczucie, że jesteśmy wow, po prostu najlepsi na świecie, ale czy ci ludzie, z którymi mieszkasz pod jednym dachem, czy ludzie, którzy współpracują z tobą, dla których jesteś kolegą z pracy, z uczelni, ze szkoły, dla których może jesteś przełożonym, nie? Dla, czy ja dla moich parafian jestem nie tyle jakimś idealnym księdzem, ale, ale człowiekiem, który żyjąc z Bogiem stara się w tym być na tyle autentyczny, prawdziwy i ciągle nawracający się, że doświadczając naszej osoby, drugi człowiek może mieć pragnienie, tak, ja też tak chcę żyć. Czy my inspirujemy swoim zachowaniem, też swoją pracą nad sobą? Czy ja jestem dla drugiego inspiracją do Bożego życia? A więc nie ideałem, ale taką Bożą inspiracją, jakby moja praca nad sobą, mój wysiłek, moja współpraca z Bożą łaską.
Czy wymagając od innych, potrafię wymagać od siebie? To pytanie też gdzieś zadaje nam dzisiejsze Boże Słowo. Czy czasem nie wymagamy od innych z perspektywy wygodnego fotela, siedząc w nim zatopiony głęboko i wymagając od całego świata, aby pracował, był kreatywny i nieustannie zmieniał się na lepsze? Czy czasem nie ma tak trochę w moim życiu? Ale jeszcze raz wrócę do tego, o czym już była mowa. Czy, czy to, to warto tak mocno zadać? Czy, czy jako rodzic jestem taką Bożą inspiracją dla swoich dzieci? Nie nieosiągalnym ideałem, a taką Bożą inspiracją. Czy dla swojego współmałżonka ja wciąż pozostaję inspiracją? Czy dla swojego współbrata, współpracownika, dla kogoś z twojej wspólnoty? Czy możesz być taką Bożą, autentyczną, prawdziwą inspiracją? Bo widać, że twoja wiara jest autentyczna, prawdziwa, zmienia cię, pracujesz, walczysz. I teraz ostatnia myśl. Chyba jednym z warunków bycia pokornym jest taka autentyczna, dobrze rozumiana praca nad sobą. Praca nad sobą, która wynika z tego, że ja potrafię dostrzegać to wszystko, co wciąż jest jakąś moją nędzą, moją słabością i to mnie nie załamuje, ale ponieważ jestem człowiekiem wiary w Boga, który jest miłosierny, który mnie wybacza i który nieustannie mnie podnosi i uświęca. Dlatego nie załamuję nad sobą rąk, ale ciągle z Bożą łaską staram się wzrastać. A więc wymagam od siebie, jednocześnie widząc własne słabości. I tylko jeżeli to czynimy, to też potrafimy w taki właściwy sposób podchodzić do drugiego człowieka. Nie wymagamy od niego rzeczy niemożliwych. Więc Boża praca nad sobą, która pozwala mieć właściwy obraz samego siebie, z taką pokorą, z takim też oddaniem Panu Bogu, zaufaniem Mu, nad sobą pracować. A więc chciejmy, by może któreś z tych pytań, a może zupełnie inne pytanie zada Ci dzisiaj Boże Słowo, dotknie zupełnie innej sfery. Tak czy inaczej, dobrej, Bożej, głębokiej modlitwy Ci życzę. Jakby nie ucieknięcia od tych pytań, które niech nas przemieniają i nieustannie uczą nas pokory.